Okej, jesteśmy na ulicy Cichej. Mamy tu fajną willę zabytkową, która jest opisana jako zaplecze budowy, wstęp wzbroniony. Ona była zapleczem budowy Urzędu Marszałkowskiego. To było zaplecze budowy, gdzie trzymano materiały budowlane i tak dalej. Teren oczywiście należy do Urzędu Marszałkowskiego. I de facto ta willa niszczeje. Niszczeje cały czas. Jest niezagospodarowana. Pisałem wiele pism w tej sprawie do Urzędu Marszałkowskiego. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego nic się z nią nie dzieje? Tam były jakieś pisma z odpowiedziami, że myślą o przedszkolu, tutaj, że o czymś innym. I tak kolejne lata, no ja nie wiem, który to jest rok, siódmy rok, czy jeszcze więcej, może nawet więcej. Ona tak stoi i co? I nie zarabia na siebie przede wszystkim. Nie zarabia na siebie. Urząd Marszałkowski powinien był ją wyremontować w czasie budowy Urzędu Marszałkowskiego, jakoś połączyć te inwestycje, nie wiem jak, tutaj przełożyć trochę kilka milionów <laughs> z Urzędu Marszałkowskiego na to, wyglancować ją i wynająć albo użytkować na własne biura, ale lepiej wynająć. Zobaczcie, tutaj dobudowano jakąś klatkę schodową z żelbetu. Nie wiem, czy ją widać. I tak zostało. Po prostu w mojej ocenie jest to wysoce niegospodarne działanie ze strony Urzędu Marszałkowskiego i ktoś powinien się tym chyba jednak zająć, bo tak być nie powinno, że pieniądze podatnika są marnotrawione w taki sposób. Bardzo fajna ulica w ogóle, cicha, spokojna. Nie jeden by chciał tu pewnie mieszkać albo pracować. Szkoda, naprawdę.